No i dobrze, jak miło będzie znowu się spotkać po takiej krótkiej świątecznej przerwie. Hmm, kartę sobie wyciągnę od razu, żeby potem nie zapomnieć. Dzisiaj sobie, a, a dzisiaj sobie wezmę takie wesołe, wiosenne karty pozytywnej inspiracji. Co ja tutaj mam? Ty to masz dobrze. Masz przecież siebie. Hm? No tak, mam przecież siebie. Czyli mam wszystko, co mi potrzeba. No dobrze, to teraz, no tak, świeczka oczywiście, to już tak na tradycyjnie lawenda dzisiaj będzie, lawenda, niech będzie. Hmm, trochę wiosną znowu pachnie. No dobra, to w takim razie zbliża się dwudziesta pierwsza. Zapraszam na spotkanie piąte. Wielu z nas na pewno zna ten moment, kiedy wszystko się w życiu sypie. Codzienność, marzenia, wartości, poczucie sensu. Nagle trzeba budować je od nowa. Ale czy to znaczy, że my też się zmieniamy? Mam na imię Eliza. Bywam terapeutką, ogrodniczką, amatorką, trochę malarką, ale jestem kobietą i jestem sama. Taka sama. I już po świętach. I wszystko wróciło do codzienności. Mam nadzieję, że świętowałaś, wypoczęłaś i naładowałaś baterię, a nie stresowałaś się, że sernik opadł, a żurek za mało kwaśny. <laughs> Ile razy musiałaś paść na twarz? Nie teraz ostatnio przez święta, ale tak w ogóle, w całym życiu. Zanim dałaś sobie prawo do odpoczynku. Nie taki na chwilę, nie ten, jak już wszystko zrobione, tylko prawdziwy, taki bez wyrzutów sumienia. Taki, który nie ma celu, który nie musi niczego naprawiać. Dla wielu z nas odpoczynek to wciąż luksus, coś ekstra, coś, na co trzeba sobie zasłużyć. Najpierw zrobić wszystko z listy, być wystarczająco zmęczoną, żeby mieć prawo nic nie robić. A przecież to nie czas decyduje o odpoczynku, tylko nasze przyzwolenie. W kulturze, w którym wstydem jest spóźnianie się o trzy minuty, a przerwa na kawę bez maila w tle wydaje się stratą czasu, naprawdę trudno po prostu przestać. Nasze ciała domagają się pauzy, ale głowa szepce. Jeszcze tylko to, jeszcze tylko tamto, jeszcze tylko umyję podłogę, jeszcze tylko przyszyję guzik, jeszcze tylko wyślę jednego maila. I tak z jednej strony chcemy odpocząć, a z drugiej nie potrafimy. Bo być może gdzieś głęboko mamy przekonanie, że nic nie robienie to lenistwo, a lenistwo to coś złego. Produktywność stała się naszą nową cnotą. Jeśli jesteś produktywna, to zasługujesz na uznanie. A jeśli masz wolny czas, to pewnie coś z tobą nie tak, pewnie się nie przykładasz. A jeśli powiesz, że dzisiaj nic nie zrobiłaś, to znaczy, że nie jesteś ambitna. Nie chcesz więcej? Nie będziesz miała nic.
I co robimy? Upychamy w kalendarzu wszystko, co się da. Dzień za dniem, minuta po minucie. Czasem nawet dzieci uczymy tego samego. Zapisujemy na języki, judo, piłkę nożną jednocześnie, żeby zapewnić jak najlepszy start. A jeżeli dziecko znajomych uczy się, nie wiem, grać na pianinie, to okazuje się, że w wypełnionym do granic możliwości grafiku naszej pociechy znajdziemy jeszcze czas na lekcję tenisa. I tym sposobem uczymy nasze dzieci wypełniać czas wolny pracą, a z rozrywką i wypoczynkiem czekać do emerytury. No dobra, ale dziś nie o dzieciach. <laughs> Dziś o tobie i twojej potrzebie leniuchowania. Nie zrozum mnie źle. Ja mówiąc o lenistwie nie mam bynajmniej na myśli wykorzystywania innych, ponieważ nam się nie chce, czy też obijania się całymi dniami. Chodzi mi raczej o tak zwane nic zrobienie w momentach, kiedy naprawdę potrzebujemy odciąć się od jakichś spraw i tak prawdziwie odpocząć. Jednak zauważyłam, że nic nie robienie czasem wiąże się z poczuciem winy. Przyjrzyj się sobie. Kiedy ostatnio spędziłaś godzinę na nic nie robieniu, bez żadnych wyrzutów sumienia? Bo ja właściwie w ostatnim roku, w ostatnim półtora roku to tak, ale wcześniej jak byłam w związku, to wiesz co, to ci powiem, że miałam takie przebłyski, że tak odpoczywałam w ogrodzie i tak było pięknie i, i tak właściwie nic nie robiłam. Moja druga połowa wtedy zaczęła coś tam, nie wiem, grzebać, gmerać albo sprzątać. To ja od razu czułam takie ukłucie, gdzieś taki niepokój w sobie, że kurczę, może, może powinnam mu pomóc, a może powinnam w ogóle wziąć się, nie wiem, się za łazienkę albo umyć okna, cokolwiek. No bo tak leżeć i nic nie robić, no to, to chyba nie jest okej. <laughs> A odpoczynek to nie luksus, to konieczność. Tak samo ważna jak każde inne zadanie. I nie, nie chodzi tylko o długi urlop, bo jeśli nie masz codziennej regeneracji, to i ten wymarzony urlop odchorujesz. Nie każda przerwa to odpoczynek. Potrzebujesz prawdziwej regeneracji, ruchu, przyjemności, śmiechu, ciszy. <laughs> Potrzebujesz czegoś, co nie będzie kolejnym obowiązkiem, ale twoim miejscem oddechu. Zastanów się przez chwilę, co chciałabyś robić w wolnym czasie? Co sprawia ci przyjemność, co naprawdę cię ładuje, co napełnia twój bak. Bo my mamy w sobie taki bak, taki zbiornik z energią. I on bardzo często przecieka, dziura po dziurze. Cieknie, gdy się martwisz, gdy masz problem ze snem, kiedy kłócisz się z kimś bliskim, gdy boisz się o pieniądze. Cieknie, gdy pracujesz po godzinach, bo trzeba, kiedy się stresujesz i kiedy jesteś chora, kiedy nie zjesz śniadania i kiedy nie dostarczysz sobie odpowiedniej ilości płynów i wiele, wiele innych powodów. Ale ten bak da się też napełnić przez ruch, przez spotkania z przyjaciółmi, dobre jedzenie, przytulenie się do kogoś bliskiego, Przez spacer, pobycie w ciszy, kontakt z naturą, nie wiem, rysowanie, taniec, chwile bez celu. One leczą. Wszystko, co robimy, a co lubimy, co sprawia nam przyjemność, daje nam energię i regeneruje. Nie potrzebujesz żadnej rewolucji. Potrzebujesz chwili. Czasem jednej, żeby wszystko pozbierać do koszyka, <laughs> żeby siebie pozbierać. Tylko że ten czas trzeba odpowiednio wykorzystać. I wiesz co? Nie musisz być produktywna, żeby zasłużyć na ten moment. Hygge. Na pewno słyszałaś to słowo. <laughs> Hygge. To taka duńska filozofia odpoczynku, przyjemnego spędzania czasu. W Norwegii nazywamy to kos. <laughs> Polacy mówią kusać się, <laughs> czyli spędzać przyjemnie czas. To tutaj, jak i w wielu innych krajach skandynawskich, sztuka cieszenia się życiem i doceniania prostych przyjemności, szukania spokoju w codzienności zaczęła odgrywać coraz ważniejszą rolę. Właśnie to wyrażenie, które można tłumaczyć jako cieszyć się chwilą, relaksować się lub spędzać czas w przyjemny sposób, to jest podobne właśnie do tego duńskiego hygge albo szwedzkiego lagom. I wszystkie te słowa wyrażają podobną potrzebę relaksu, równowagi, po prostu szczęścia. To nie jest styl z Instagrama, to nie drogie świeczki ani idealnie ułożony koc. To taka chwila, w której siedzisz z książką, pijesz herbatę, a za oknem pada deszcz, albo śnieg, albo wieje. To ulubione rozciągnięte spodnie dresowe, w których nie pokazujesz się ludziom, ale bez których nie wyobrażasz sobie chilloutu. To twój kącik, w którym wszystko jest tak, jak lubisz. I to to uczucie. Jest mi dobrze. Jeśli byś zapytała Norwegów, co oznacza to słowo kos, to dostaniesz różne odpowiedzi. Ale wszystkie znaczenia jednak zawsze wiążą się z radością życia, z takich prostych rzeczy, z odpoczynkiem i z relaksem. I może to być wieczór spędzony w towarzystwie bliskich, przy wspólnym posiłku, relaksująca kąpiel w wannie, wieczór z książką i filiżanką gorącej herbaty lub przytulna chwila przy kominku i słuchanie swojego ulubionego podcastu. <clears throat> Ale też piesze wędrówki po górach, wypad na narty czy spacer po fiordach to też czas spędzony na, na łonie natury, w ciszy i spokoju, ale też zabawa z dziećmi, nocowanie w lesie w hamaku. Hm. Dlaczego Skandynawowie tak cenią kos, hygge oraz jak można wprowadzić go do swojego życia? Ja tak myślę, że to odpowiedź na taki współczesny, bardzo szybki i pełen stresu styl życia.
On wiąże się z presją, taki, taką presją wydajności. A to sprawia, że chwile relaksu i odprężenia stają się coraz cenniejsze. A Norwegowie, podobnie jak inne społeczeństwa skandynawskie, oni starają się dbać o równowagę pomiędzy pracą a życiem prywatnym. Wiesz, ja często słyszę, albo też czytam wypowiedzi Polaków mieszkających w Norwegii, że Norwedzy są leniwi, że my Polacy to dopiero potrafimy pracować, żeby nie powiedzieć grubiej, <laughs> że Norwegowie to w ogóle durni i, i, i właśnie strasznie leniwi. A ja tak się zastanawiam wtedy, czy to Norwegowie są leniwi, czy to Polacy nie potrafią odpoczywać. A czym nie jest kos? Czym nie jest hygge? To nie jest scrollowanie telefonu bez końca, wgapianie się w telewizję z chipsami i piwem, zapominanie o relacjach albo praca podczas urlopu. A jak wprowadzić kos do swego życia? Zacznij od tego. Stwórz w domu przestrzeń na odpoczynek. Światło, koc, zapach i ty. Praktykuj slow living, choćby przez pięć minut dziennie. Bądź z bliskimi, zadbaj o relacje z rodziną i przyjaciółmi, tworząc wspólne, wartościowe momenty, bez rozpraszaczy. Wyjdź na chwilę na świeże powietrze, połaź sobie, tak bez celu. Znajdź trzydzieści minut tylko dla siebie i spędź ten czas ze sobą. Wsłuchaj się w siebie i absolutnie nie miej wyrzutów sumienia. Nie myśl przypadkiem wtedy, co produktywnego mogłabym zrobić w tym czasie. O nie. <laughs> Zakaz. Potrzebujesz regeneracji i odpoczynku. Po prostu kus. Po prostu kusać się. Nie musisz być ciągle produktywna. Możesz po prostu być. Dziękuję. To tyle. Jeśli czujesz, że ten podcast może być dla ciebie, to wpadnij w piątek za tydzień. A jeśli znasz kogoś, komu dobrze zrobi taka rozmowa, to podeślij mu ten odcinek i wpadnijcie razem. Zapraszam, bo ja jestem wciąż taka sama.